Cześć! Dziś kolejny odcinek. Teraz idziemy sobie podekspić, pozwiedzać. Może wyjdzie jakieś dobre sol, jakaś dobra soluwa. O, zbieramy towarki, żeby się waścik zwrócił teraz z tych potworków. O, wyrm jak ładnie schodzi na momenciku, nie ma szans, Written. O, co tu? Trzy bursterówki, o. Dobra technika. Uciekam i trzaskam. Tak. Strong Health Potion, o, jeszcze hajsu ile? Super. O, ładnie idzie, trzeba uciekać, no ale nieraz się nie da przez te głupie lagi, kiki, freezy. O, o, tam na, duże, na górze jest jakiś Bone Lord. Tak? Nie, jak on się nazywa? Nie Bone Lord. Behemot, co ja mówię Bone Lord. Trzeba solówę z nim zrobić. Teraz to już Aurit się nie boi. Dwa naraz pokonał, to co mu tam jeden, o. O kurde. No, jest moc. Behemocik sobie nie radzi, widać. O, tam na górze jakich dużo. Ciekawe, jak tam wejść na górę do nich, ale tam to by było, czuję, ładnie. Ostro by tam było. Już nawet full def Aurita by nic nie zdziałał chyba. Dobra. Ale, o, ile towaru pospadało, film skalet. O kurde, to z jednego ile zarobił Aurit. Dobra. O, one uciekają, jak mają mało H P. No to trzeba właśnie uważać. Dobra, co my tu mamy? O! Wszędzie ich pełno. Dobra. O, towarki jakieś pospadały. Lecimy dalej. Dobra, uniki robimy. Ciężko im trafić mnie. O, ale to, o, dwa naraz, nie no. Teraz na solo. Na solo z bliska, co tam? Raz się żyje. Dobra, towarek pozbierany. Lecimy dalej. Trzeba to pozwiedzać, zobaczyć, co tu ciekawego. No ale to chyba tylko będę... No nie wiem, jak na górę właśnie wejść do tych behemotów, ale trochę ich dużo, no. O, Energy Elemental, o! Kiedyś postacią magiczną byłem na nim. I Dedzik był. Auri, nie, nie Auriten. Magiczną, co ja gadam, no. A magiczna ma mało H P. Na kombo zeszła. Dobra. Wyrm. Wyrm szybko ucieka, no. Trzeba uważać. O nie, następny się zrespi zaraz. Dobra. Uniki robimy i strzelamy.
No, dużo ich tutaj jest. Ale taki eks to średni. No tak średnio, powiem tak średnio. Ale za to locik dobry, no. Ile towaru. O, jak szybko zeszedł. Nawet coś z niego spada. Giepeki. O. Wyrm na momencie, to, to nie przeciwnik dla mnie. Piszcie najlepiej w komentarzach jakieś takie miejscówki konkretne, w których Aurynt sobie ledwo, ale by dał radę. Tak to ja szukam tych miejscówek, ale jakieś takie nie do końca takie hardkorowe. Tak sobie myślę iść, kiedy się przejść. No Yalahar, tam gdzie są te dwa, yy, te magiczne postacie. Jak on się nazywa? Warlord, Warlock? Tylko że dwóch tam się respi na takiej wieży. Ciekawe, czy Blaurin dał radę. O! Behemocik, no pięknie. No, kolejna solóweczka z bliska. I co? Behemocik się nie radzi, no. Jak jest sam, to nie jest taki mocny, we dwóch gorzej. Ale co z nich spada, jakie shity? O ja! Jak na taki was to nie, to, to nie warto. O. Dobra. No dobra, w takim razie trzeba będzie już niedługo kończyć, bo tutaj co to? Powtarzają się potworki. O, tego ile spadło Flash Arrow, sto pięćdziesiąt G P-ków, ładnie, no. Tu potworki się powtarzają, trzeba będzie gdzieś iść pozwiedzać taką miejscówkę, żeby było ich więcej, jakieś takie, no, różne gatunki. Tak. No dobrze, w takim razie dziękuję za obejrzenie odcinka. Dawajcie komentarze, subiki, łapkę w górę, a możecie nawet i w dół. Jak tam wam się podoba. Dobra. Cześć!